Wyścigowe samochodowe Mistrzostwa Polski, sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty. Czekamy na start.
Tak, czekamy na start. Na razie, na razie kwali poszło no, jako tako. Myślałem, że będzie ciutę lepiej, ale, ale w sumie jestem zadowolony, także jutro skupienie, skupienie na starcie i ciśniemy, ciśniemy po wygraną. Są jak co roku, ale naprawdę teraz no, jest no, duża szansa, dobrze się czuję, więc powalczę.
Jakie były przygotowania te w trakcie zimy właśnie i czy, i czy ciężko było wytrzymać, e, nie jeżdżąc samochodem wyścigowym?
Ciężko było wytrzymać, ale no muszę się przyznać, że aż tak dużo, aż tak dużo jakby no nie, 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 nie trenowałem jakby tej, tej, tej zimy. E, musiałem sobie z różnych tam względów trochę odpuścić. Także no to raczej tutaj właśnie było mm, testy nowych opon i nowych ustawień samochodu. No, tydzień temu jakby się, się zaczęły tak dla mnie. E, ale jakoś to myślę, że w miarę poczułem to auto, więc czuję się w miarę, w miarę dobrze z tym.
To co nam pozostaje? Trzymać kciuki mocno.
No, <laughs> trzymajcie kciuki za mnie wszyscy i na dzisiaj wszystko.